Siema, siemanko, z tej strony Puzonik, witam was bardzo serdecznie w Survival Disasters i jest ze mną dzisiaj wybłagany, wyczekany Gilathiss. Cześć, Krystianek!
Hello, witajcie.
<laughs> I gramy sobie właśnie w Survival Disasters, jestem nobem <laughs> i tyle. I gdzie...
And that's a fact.
<laughs> That's a fact!
<laughs>
<laughs> A gdzie ty poszedłeś w ogóle? Gdzieś...
Ja jestem na... O tu. Właśnie leci sobie rakieta.
O, ty masz balonik! Jak ja mogę balonik sobie kupić? Powiedz mi, jak kupić.
I ta osoba zginęła. No normalnie no, musisz kupić sobie balonik. Balonik jest dobry, bo tak, patrz, na baloniku możesz podskakiwać, to jest fajne.
A jak... No. Chryste.
Plus kiedy spadasz, to na baloniku masz mniejszą grawitację.
Co to jest flash flood?
Tutaj akurat to będzie powódź.
A, to jesteśmy na górze.
Bo flood to jest powódź, tak. Z której strony powinniśmy widzieć zaraz chyba taką falę, o ile kojarzę. No i słuchaj, kwestia jest taka. Jak masz jabłuszko, to możesz sobie odładować zdrowie, ale jak masz balonik i na przykład teraz, bo tak jest, że jak przyjdzie woda, to ten budynek zacznie się rozpadać powoli od dołu.
Mhm.
Dzięki balonikowi opadasz tak powoli po prostu i nie dostajesz tyle obrażeń.
Wow. Ej, a powiedz mi szybko, jak to kupić gdzieś tutaj, czy nie da się? Chyba w grze.
Nie, to musisz kupić tam.
A, ty, to ja teraz będę bez tego.
<laughs>
To taki będę.
Teraz będziesz bez tego, tak. O i teraz na przykład musisz uważać, bo dzieją się różne złe rzeczy.
O! O!
Na przykład.
Krystian wystrzeliło mnie w powietrze. Nie wystrzeliło, słuchaj, w powietrze i nie wiem, co się stało.
Witam, halo.
<laughs> O, mam pana balonika, to ja zaraz będę kupował pana balonika.
Tu masz pana balonika, patrz, tu masz pana balonika, bang, bang.
Ej, jesteś...
Kupuj pana balonika. No i tylko jedna osoba przeżyła.
Co jest? A dobra, szybko muszę kupić balonika. Nie, ktoś mi zasłania. Kupiłem balonika. I jeszcze jabłuszko. Mówisz, że odnawia zdrowie.
Po jabłuszko.
Szybko.
A ty jesteś wysoki. Halo, proszę pana.
A ja urosłem.
Halo, proszę pana.
<laughs>
No i to jest bardzo fajne, bo dzięki temu wolniej opadasz. I w tym przypadku na przykład jeśli byś leciał w ten sposób, to szybko włączasz balonika i dostajesz mniej obrażeń od upadku.
O. Arch Park.
Bo normalnie jak upadasz na twarz, to rozbijasz ją sobie.
Ej, jesteśmy w jakimś parku, ale fajne.
Tak, jesteśmy w parku. Możemy na przykład, możesz mi, możemy jeść jabłko tutaj.
Woo.
O, tu sobie możemy usiąść.
O, tutaj dobrze, witam. Straciłem bardzo dużo życia, bo opuściłem balonik.
Znaczy musisz udawać, że tutaj siedzisz, nie? I możemy sobie tu zjeść jabłko.
O nie, ja ładnie siedzę, zobacz. I czemu nie mogę?
No, tak średnio.
Nie mogę iść? O, jem jabłuszko.
Tak średnio.
Witam cię, Krystianku.
Ale ja sobie wejdę tu na górę, patrz tutaj. O, też możesz sobie tu wejść.
To możemy tak oszukiwać. A nie, wszyscy mogą.
Tak, bo zazwyczaj wszyscy wchodzą na najwyższy punkt, bo zazwyczaj najczęściej... O, ktoś sobie umarł, nie skacz po innych. <laughs> Najczęściej jest tak, że jest właśnie jakaś powódź albo coś, co się dzieje od ziemi, od dołu, nie? A jeśli coś się dzieje od ziemi czy od dołu, no to wiadomo, że lepiej to. A w tym przypadku jest na przykład tsunami, więc najlepiej być na najwyższym punkcie.
<laughs> O, tsunami, tak.
Tak. I zobacz, jaka tam fajna fala idzie.
Widzę, jaka ładna fala.
Patrz, zobacz, widzisz tam? Wala?
Wala, fala. Jaka ma kafą.
Ale wala idzie.
Faka maka faka fą. Jo.
Tak, dokładnie.
<laughs> I w ten sposób polecam ci na przykład, jak uderzy fala, skakać tu na baloniku. I
A, czyli mam podskoczyć na baloniku, jak będzie fala uderzać. Ale w wyspę czy w ten filar?
dokładnie tak. W ten filar.
A, okej, dobra, to muszę wytimingować, tak?
Tak, musisz tu zrobić taki timing, ultra timing, timing, mining.
O, <laughs> to nie będzie łatwe. Timing, mining.
Jesteś gotów?
Nie.
Gotów?
<laughs> Dobra, 3, 2, 1.
Gotów, uważaj, uważaj, uważaj. Do góry! I do góry!
Ej, żyję.
I nic się nie stało. O nie.
Ej, w ogóle z nami jest psi lasek.
No jest.
<laughs> Zawsze.
Jest z nami teraz. Zobacz, widzisz, tu ktoś spadł, na przykład sobie rozbił postać.
O, głuptas.
<laughs> Leciutko sobie rozbił postać, więc jak widzisz, teraz już nie ma parku.
<laughs>
<laughs> Szybko, szybko zniknęło.
Ja to dalej widzę park. <laughs> Dalej, ale dalej jest zielono i są klocuszki.
Nic się tutaj nie dzieje, nie ma problemu. Tak, dalej jest zielono i dalej jest fajnie.
Ej, będą jeszcze jakieś rzeczy? Będą jeszcze, dużo będzie rzeczy, prawda?
Nie. Teraz już nie, to już jest koniec, wygraliśmy.
Co?
<laughs> No tak, w tym przypadku tak, już wygraliśmy i musimy poczekać, aż sobie pójdzie fala i zaraz będzie, że jesteś super zwycięzcą.
Naprawdę będę super zwycięzcą?
O, widzisz, patrz.
<gasps> Jest! Jest!
Jesteś zaraz, zaraz obok takich osób jak na przykład Vito i kamerzysta. <laughs>
Pozdrawiamy, jeżeli oglądasz. <laughs>
Oczywiście.
Mam nadzieję, że kiedyś natrafisz na takie kolabo na YouTubie i będziesz szczęśliwy. <laughs> O, i mamy teraz Lunch Land.
<laughs> Piosenka w Robloxie.
<laughs>
<laughs> O, ja tutaj na przykład widzisz, patrz, mamy multi-disaster, ponieważ ja doładowałem i teraz na jednej mapie będą dwie rzeczy.
O! O, i widzisz, ty jesteś fajny człowiek.
Tak, ja ci tutaj urozmaicam trochę. Pamiętaj, że możesz sobie tak trochę skakać.
Oszukać.
Tak.
Oj, postopałeś mnie.
I wskoczyć sobie. Możemy też wejść do rakiety na przykład, jeśli byś chciał, albo na czubek jej. O, bęk. Możesz być na czubku rakiety, patrz.
A jestem na... A co jeżeli odleci?
Cię witam. To trudno. To wtedy szybko uciekamy.
<laughs> To...
<laughs> Halo, czemu ci ciało wcięło?
<laughs> Ja się troszeczkę...
Co się dzieje? O, mi też.
<laughs> Witam serdecznie.
Chowam się. <laughs> Chowaj.
Ej, ty masz większy balon!
Chowaj.
Nie!
No ba. Zobacz, jakiego mam balona. Ja to mam balon, to masz taki balonik, jak dla dzieci.
Ej, ale no... <laughs> Tak.
O, tsunami. O nie!
No i chyba... I co jest?
Jeszcze kwaśne deszcze są. Więc musisz się szybko, szybko się chowaj.
No jestem na samym dole.
Musisz się chować po... Nie, nie, nie na sam dół lepiej, bo jeszcze jest tsunami, pamiętaj.
A, to dwa na raz.
<laughs> Dwa naraz, tak.
Ja myślałem, że to po kolei będą.
Nie dość, że masz tsunami, to jeszcze jest kwaśny deszcz, który ci zadaje obrażenia.
A gdzie jest fala?
Jak masz jabłko i dostajesz obrażenia, to lepiej sobie je zjedz.
No właśnie, wcinam jak szalony, ci powiem.
<laughs> Psuje się.
Co się dzieje?
<laughs> Ludzie zaczynają ginąć.
Czemu? <laughs> Czemu się zaczęło psuć?
Zaraz, zaraz fala tsunami. Jeśli nie zadaje ci obrażeń, a nie masz nad sobą dachu, to spoko, to tak stój po prostu. O, uważaj!
No to
Tsunami uderza w nas. Jesteś gotów?
już?
No już, jeszcze moment. Czekaj, uważaj.
Dobra.
Właśnie w tej chwili uderza w nas tsunami.
Podskoczone.
O!
O, snap!
<laughs> Wszystko się rozpadło.
O, nie! Rozsypałem się.
Tak?
Najgorzej.
Nie, Krystian najgorzej.
Tak, rozsypałem się.
Coś... Ja przetrwałem.
Rozsypałem się.
<laughs> Krystian.
Przetrwałeś? O!
Tak, spójrz na mnie tutaj. Jem jabłko w kółko i mnie też bije.
Gdzie jesteś, halo? Widzę cię, halo! To jest pan Puzonik.
Halo, witam.
Puzonik.pl. Halo, jadę do puzonika.pl. Nie dam rady, papa.
<laughs> Ej, da się zeskoczyć, może byś doleciał na baloniku.
Nie, nie doleciałbym.
<laughs> Ej, skończył się deszcz? Nie, jeszcze mnie bije. No przecież ja zginę zaraz.
Nie.
Jestem jedyny, który przetrwał.
Jedz jabłka i chowaj się pod czymś, co ma dach.
Ale nic tu nie zostało.
<laughs> No, jakieś resztki.
Jest!
O, najlepszy gracz na świecie, kur.
No. <laughs> Najlepszy gracz na świecie. Co, ostatnia mapka?
Najlepszy.
Jeszcze jedną zagramy?
No jasne, jeśli chcesz, to czemu nie?
<laughs> Bardzo chętnie, no. <laughs> A gdzie ty jesteś? O, halo. Pan bez balonika. Gdzie jest balonik? O. <laughs>
Teraz ja mam mały balonik.
A ja mam duży?
Ty też masz mały balonik.
Nie, też mam. <laughs> Nie, nigdy nie miałem dużego balonika.
On się powiększa, kiedy... No, halo, uderzyłeś mnie w głowę i co się stało przez ciebie?
<laughs> Ty, ale ładne.
Bęk, dobra, ja zjadę.
Latarnie, chodź latarnia.
My będziemy latarnikami.
To będzie fajne. <laughs> Latarnik z...
Zjedz jabłko, może masz pół HP.
A to się nie regeneruje?
No nie.
<laughs> Ale no, przecież skończyłem mapę.
<laughs> Regeneruje się od jabłek.
Ja nie lubię, jak mi zimno. Zwłaszcza, że ja mam taki półkrótki rękawek.
Załóż spodnie.
<laughs> Mam spodnie. To w Minecrafcie nie mam spodni nigdy.
Nie? O.
Nie. <laughs>
Nie.
Ej, patrz, jaka ładna latarnia.
Nie.
Słyszałeś o latarniku z Notre Dame? To on tutaj właśnie przesiadywał. <laughs> Latarnik z Notre Dame.
No ja jestem na dachu jak coś, nie?
No bo ty jesteś kozakiem. Ej, ja też jestem kozakiem. Tornado!
Tornado.
<laughs> To chyba zły pomysł.
Fajnie. <laughs> To tak średnio, że jesteśmy tak wysoko raczej, wiesz? Schodzimy?
Nie.
Nie? Dobra. To jest challenge, nie ruszamy się.
A ty się boisz wyzwania, tak?
Tak.
Try not to rush challenge. Słyszałeś, na YouTube jest taka rzecz. I to właśnie my ją wymyśliliśmy.
Tak, dokładnie.
<laughs>
Boże, zobacz, w ogóle tam jest gościu z Minecrafta.
Gdzie?
<laughs> To Steve chodzi tam na dole. <laughs> Zobacz, idzie tam po chodniku, widzisz?
<laughs> Rzeczywiście, no, skaczę sobie.
O, idzie do nas chyba, wiesz, powoli.
<laughs> O.
Chociaż może jeszcze nie.
Nie, nie idzie, co ty mówisz.
Tam w ogóle port jest jakiś, kurde. O, chyba właśnie na port się rzuciło. O kurde, zobacz ile rzeczy w tornadzie. Jak dostaniesz takim klockiem, to cię nie ma.
O, jak się wygięła deska u mnie. <laughs> Nie, nie leci.
Zobacz, o, leci do nas, czy nie?
Co? O kurde.
Dalej nie, kurczę. Chociaż może tak...
No mówiłem, najlepsza miejscówka. Try not to... Użyj nóg challenge. Ej, ale chyba <laughs> przegramy własny challenge. Krystian, on jest coraz bliżej, coraz bliżej.
Słuchaj, jak taka jedna wielka płyta nas strzeli, to wystarczy, nie? Nic więcej nie...
Co robimy?
O, cały domek.
Skaczemy do góry, czy co?
W ogóle chciałem w tamtym domku się schować.
Krystian, co? Ej, odjechało!
No. Nie no, ale czekamy, no czekamy.
Odjechało!
Po prostu chciałem powiedzieć, że jak tu wchodziliśmy na górę i zobaczyłem, że tornado i mówię, nie no, to moglibyśmy się schować w tamtym domku. Po chwili takie, nie. <laughs>
<laughs>
To jednak niezbyt dobry. Ej, no cała ta stoi?
O, tak.
Nic się nie stało, naprawdę?
Nie no, zaraz jeszcze spokojnie.
O, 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 o!
<laughs> Właśnie, nie wywołuj filka.
Nie, <laughs> nie zdążyło.
<laughs> To chyba tyle. Jesteśmy niezniszczalni, Krystianek.
Nie no, ty to jesteś mistrzem tego trybu.
<laughs> Jestem mistrzem tego trybu, a jeżeli chcecie więcej trybów z Gilathissem, to musicie zostawić komentarz, bo Gilathiss czyta moje komentarze. O, next map. Dobra, to już niestety musimy <laughs> zagrać jeszcze jedną. Chodź, nie boimy się. O, nie mów, że to...
<laughs> Myślę, że można na tym stanąć. <laughs> Guess what?
<laughs>
No! <laughs>
A więc tak, dziękujemy wam za oglądanie. Jeżeli się podobało, zostawcie komentarz i koniecznie zostawcie łapkę w górę. Jaki tryb możemy jeszcze zagrać? Bo to jest ważne, bo my nie znamy wszystkich trybów na świecie i wy musicie pisać, jakie tryby możemy jeszcze zagrać. Także dziękuję za oglądanie. Pa, pa!
Pa, pa!